Kolejnym podwodnym cudem jest miasto Shicheng, zwane również Lwim Miastem. Jest to miasto, które nie istnieje już na mapie, ale zostało zachowane niemal idealnie pod wodą. Leży na dnie jeziora Qiandao w Chinach na głębokości ponad 30 metrów. Niegdyś było to centrum administracyjne o ponad tysiącletniej historii, założone w czasach dynastii Tang. Dziś jest to cicha, podwodna Atlantyda, w której w cudzysłowie chodzą pod wodą nurkowie zamiast turystów z parasolami. Historia nurkowania w Shicheng rozpoczęła się w 1959 roku, kiedy to w ramach zakrojonego na szeroką skalę projektu hydroenergetycznego chińskie władze postanowiły zalać dolinę, aby zbudować tamę i utworzyć zbiornik wodny. Okoliczne miasta i osady zostały całkowicie ewakuowane. Około 300 tysięcy ludzi zmuszono do opuszczenia swoich domów, a potem woda przyszła tutaj. Miasto po prostu schowało się pod powierzchnią nowego jeziora, które nazwano Qiandao, Jezioro Tysiąca Wysp.